No dobra, to co? Jak widzicie, mamy Alisę, kolejny trailer, kolejny zwiastun. Troszeczkę ponadprogramowo, bo e, zazwyczaj trailery, zwiastuny pojawiały się w środę, teraz mamy piątek i też mamy nowy zwiastun, no ale muszą się śpieszyć, bo do premiery dwudziestego szóstego stycznia by nie zdążyli, bo za dużo postaci do pokazania zostało. Także mamy Tekken osiem Alisa Reveal i Gameplay Trailer, zobaczymy sobie, co tam ciekawego Bandai Namco przygotowało. Jak zawsze oglądam na jakichś oficjalnych kanałach, tym razem jest Bandai Namco Entertainment America. Na paru kanałach jest to wrzucone, także na spokojnie możecie sobie też samemu obejrzeć, jak ktoś by chciał. Dzisiaj nagrywamy to wyjątkowo na live streamie, później to trafi na YouTube'a, także e, tak to wygląda. Może będą jakieś dodatkowe interakcje z czatem, zobaczymy. W każdym razie na start <clears throat> zasada jest podobna jak zawsze. Najpierw oglądamy zwiastun, za dużo nie będę mówił, a później będziemy sobie może troszeczkę wolniej analizować, co tam się działo w konkretnych ciosach. Destroying Automaton. Tak? Destroying Automaton? Wait. Au, tak. Destroying Automaton, okej. Siemano Sebix, siema. Dobra. Alisa.
軽装運転で頑張ります。
Hmm, fajnie powiedział ten komentator, podoba mi się. Dobra, let's go. No to stare rzeczy na razie. Okej. Ciosy running. Uuu, Hellsweepa ma. D F dwa. Nowy juggle. Jakieś łapanie ma. Na końcu juggla, nice.
よろしくお願いします。
<laughs> To jest w ogóle, to jest najlepsze intro, nie? To jest najlepsze intro, mam nadzieję, że to z każdym tak będzie. Wita się i jej głowa odpada. Przecież to jest the best. A spoko wygląda Alisa w tej części, ładnie. Uuu, tu mamy coś innego. Okej. Dużo rzeczy jest podobnych takich, co było w Tekkenie siedem, ale też są nowości, nie? No dobra, to są stare rzeczy. No i pokazali tutaj tą świetną mapę. Na asteroidzie tak naprawdę, w kosmosie. What? Co to było? Jakiś dziwny juggle. Dobra, i Richard.
これでラストです。
Aha. Kopię swoją głowę, no nie, dobra. Ten Richard jest wysoko, ten Richard jest wysoko w rankingu na pewno. <laughs>
また明日。
See you tomorrow. No okej.
Dobra, Tekken osiem, dwudziestego szóstego stycznia, to wiemy, nic więcej dalej nie ma. Można przeklikać, nic nie ma, demo dostępne teraz, no to wiemy. No dobra, to co, zobaczmy sobie <laughs> najpierw Rage Art i będę, e, będę omawiać, co tam dalej się dzieje. Arena sztos, no arena jest świetna, omawiałem już tą arenę z jednym, na jednym z moich odcinków na YouTubie, gdzie tam już normalny gameplay był pokazany. To jest dla mnie, tak wstępnie, najlepsza arena, na jaką widziałem, jak na razie, nie? Ta w kosmosie, na jakimś asteroidzie czy coś. No ale dobra, Rage Art. Zaczyna się niewinnie, a potem jest normalnie jak z anime. Nie wiem, ci starsi widzowie na pewno kojarzycie. Eee, na pewno kojarzycie anime Tsubasa Ozora o piłce nożnej. To tam z czasów, gdzie Dragon Ball wychodził i, i pierwszy i tak dalej. No to na przykład tam coś było takiego, że przez pół odcinka e, postacie u-, e, skopały po prostu piłkę i piłka przez pół odcinka potrafiła lecieć, nie? To to mi się od razu z tym skojarzyło, że Alisa swoją głowę tutaj kopie. Ogólnie Rage Art fajny, coś innego. Podoba mi się to. Jakbym miał ocenić Rage Art gdzieś w tej mojej takiej skali, powiedzmy, to dałbym mu jakąś no, siódemeczkę. Tak plus minus siódemeczkę, może siódemka z małym plusikiem. Tak mniej więcej. Także w tej górnej półce na pewno ten Rage Art. Ogólnie Alisa to zawsze była taka fajna postać. Ja się nigdy jej ostatecznie nie nauczyłem nią grać, ale miałem parę podejść. A i nie jest ciężka do nauki. Mam wrażenie, że ona nie jest ciężka do nauki, jest mocno niedoceniana. Miała zawsze fajne połki, em, dużo ciosów jakieś na plus. E, mała, miała parę z takich kombinacji stringów męczących przeciwnika, e, także no według mnie spoko postać nawet dla osoby początkującej. Nie mówimy tutaj oczywiście o jakiś turbo high levelu, ale jeżeli byłbym nową osobą, no to Alisa by była według mnie ok do spróbowania, bo nie jest po prostu jej standardowy gameplay i nie jest skomplikowany. I myślę, że to jest na duży plus. No tutaj pokazywali bardzo dużo takich rzeczy podstawowych, co Alisa miała w Tekkenie siedem, ale były też rzeczy, e, które no są nowe, nie? W ogóle to jest najlepsze intro dla mnie. To jest chyba najlepsze intro w Tekkenie osiem, jak, jak na razie. Ciekawe, czy to tylko z Jackiem będzie aż takie mocne, czy głowa <laughs> będzie jej spadać, e, w każdym intro przed walką. No, okej. Tu są w miarę standardowe ciosy. To jest zmienione, to, to dawało knockdown, boom, ten cios dawał knockdown. Teraz daje klatki na plus albo normalne combo. No i to też są wiadome nowe ciosy, jakiś kończący ender, nie? Coraz więcej zauważyłem, mamy takich końcówek kombosów i ogólnie ciosów, które na końcu dają albo jakiś taki ala filmik, że się kamera zmienia, tak jak w Tekkenie siedem chyba Kunimitsu chociażby miała, albo ciosy, które, a, które kończą jakby rzutem, nie?
Tak jak mieliśmy w Tekkenie siedem chociażby Jina, który mógł zakończyć juggla rzutem, Hwoaranga, który mógł zakończyć juggla takim rzutem i tak dalej, i tak dalej. No to w, w ósemce coraz więcej postaci ma coś takiego. No Alisa wydaje się, że będzie, będzie zadymiać, nie? No taka to jest Alisa z siódemki, ale z mega dużym plusem. To nie jest całkowicie nowa postać. To nie jest tak, według mnie, tak mało zmieniona postać jak chociażby Ling Xiaoyu na pierwszy rzut oka. Ale to nie jest też tak mocno zmieniona postać po tym, co pokazali, bo nie wiemy jak gameplay dokładny, jak na przykład Bryan. Według mnie Bryan czy Feng zostali no dosyć mocno zmienieni, ale zachowali to, to co mieli w siódemce. Alisa nie jest aż tak mocno zupgrade'owana jak na przykład chociażby Bryan, ale nie jest też mało zupgrade'owana i wydaje się, że będzie odbiegać od tego, co było w Tekkenie siedem, więc jak, jako że nie jestem turbo fanem Alisy, ale, ale jak najbardziej postać na plus i myślę, że gdzieś tam w moich czasach grania w Tekkenie, w Tekkena osiem przetestuję sobie Alisę, bo on mówię, ona nie jest turbo ciężka do ogarnięcia nawet dla nowych graczy, także myślę, że w ciemno można polecić tę postać, a właśnie nawet dla nowych osób. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy trailer Alisy w Tekkenie osiem.